W tym wyścigu rozpoczynamy już odliczanie do tego Grand Prix Malezji. Pięć, wszystkie sześć światełek już się zapaliło i za chwilę rozpoczniemy wyścig o Grand Prix Malezji. Świetny start Kostiuszki, który już wysuwa się na prowadzenie, a tam jeszcze Kacper Kasztelan się wychyla od wewnętrznej Borkowskiemu. Tam jest naprawdę duży ścisk. Jeszcze teraz Robert Błyskawica na drugą lokatę się wspiął. Kierowca InPost Racing, chociaż teraz musi tutaj uważać na ataki Kasztelana, który na pewno będzie chciał bardzo szybko przejąć tą drugą lokatę. Musi jeszcze się wystrzegać Borkowskiego, który czai się za plecami kierowcy Deo Racing, a z tyłu również jest walka Kacper Mielczarek z Matem Skatulą, który próbował już tutaj się wychylać kierowcy M W Racing, aczkolwiek bardzo ładnie się obronił, no i utrzymuje się na siódmej lokacie, a tymczasem walka o drugą lokatę między Robertem Błyskawicą, Kacprem Kasztelanem a Damianem Borkowskim. Krzysztof Kostiuszko zaczyna już powoli uciekać, tam któryś z kierowców Retropoint jeszcze za szeroko wyjechał zza zakrętu. I Jakub Piotrkowiak już na pozycji ósmej, ale zwróćcie uwagę, ile tutaj kierowców wypada z tego zakrętu, a tam jeszcze Jakub Mostowski, podejrzewam, że po kolizji albo po prostu po sporym uślizgu spada na ostatnią lokatę. No i nie najlepszy start w wykonaniu Mostowskiego, którego pech ciągle się trzyma. Tymczasem Kacper Mielczarek już traci, jest kontakt z Jakubem Piotrowiakiem, obaj się obracają i wypadają poza tor. No a więc to jest to, o czym mówiłem. Kacper Mielczarek, je, Mielczarek jeszcze nie ma za dużo tego doświadczenia w wyścigach i dopiero będzie je zbierał, chociaż już to tempo kwalifikacyjne wykazywało spory potencjał tego kierowcy. Także teraz Matt Skatula z Klaudiuszem Kawalcem, który bardzo szybko wspiął się na pozycję numer osiem. Z utrzymaniem Roberta Błyskawicy ze swoimi plecami, który już zbiera to tempo za skrzydłem Kostiuszki i będzie atak do tego zakrętu numer cztery. I tak jest, bardzo ładny atak Roberta Błyskawicy, chociaż tam lekki uślizg na wyjściu z zakrętu numer cztery i Błyskawica jednak mimo wszystko utrzymuje się na prowadzeniu.
Teraz zakręt numer cztery i o wiele gorsze wyjś-, o wiele gorszy przejazd Roberta Błyskawicy przez ten zakręt numer cztery. Krzysztof Kostiuszko już nieco nadrobił do Błyskawicy na pierwszym miejscu, jednak Błyskawica znów zaczyna uciekać, a tymczasem Kasper Kasztelan niesamowicie blisko Borkowskiego. Tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, jeszcze wszystko się może zdarzyć. Kasztelan ma przed sobą oba bolidy Fogo Esports i teraz Kasper Kasztelan znacznie lepsze wyjście z tego zakrętu od Damiana Borkowskiego i tutaj będzie atak od zewnętrznej. Czy tutaj będzie również wykonywany switchback? No jeszcze zabrakło tego miejsca, zabrakło miejsca w tym nawrocie, żeby ten switchback mógł się udać, ale wciąż, wciąż utrzymuje się niedaleko za Borkowskim Kasper Kasztelan, który teraz ma okazję do zaatakowania od wewnętrznej, czy się zmieści między dwoma, dwoma bolidami Fogo Esports. Robi to, atakuje Krzysztofa Kostiuszko, który już spada na czwartą lokatę. Jeśli teraz Kasztelanowi uda się wyprzedzić, jeszcze Kostiuszko się utrzymuje. Lepsza trakcja po zewnętrznej i Kostiuszko dalej będzie na podium, chociaż teraz Kasper Kasztelan może mieć lepsze to tempo. Jest tu naprawdę blisko jeszcze Abelito Jack się tam z tyłu wychyla i będzie tutaj również czyhał na błędy swoich rywali z przodu. Kasper Kasztelan na razie będzie wykorzystywał strugę aerodynamiczną za Krzysztofem Kostiuszko i będzie atak do zakrętu numer jeden, się zrównuje kierowca Deu Racing z Fogo Esports i ładny atak do pierwszego zakrętu, pewnie zabiera tą trzecią lokatę, a jeszcze Krzysztof Kostiuszko musi się mieć na baczności, gdyż tuż za nim znajduje się Abelito Jack. Zaczyna oddziaływać na kierowcę Fogo Esports z dużą presją. I teraz to dohamowanie do przedostatniego zakrętu, czy będzie skuteczne dla Kaspra Kasztelana? Tutaj mogła być mała próba switchbacku, ale tutaj raczej kwestia tego, kto lepiej pokona ten zakręt. I Kasper Kasztelan teraz znacznie lepsze tempo na przedostatniej prostej. Usadawia się od wewnętrznej, jednak odpuszcza nieco, chociaż, chociaż Borkowski także bardzo mocne dohamowanie i utrzymuje się dalej na trzeciej lokacie Kasper Kasztelan. Ale teraz będzie kolejna próba ataku i Kasper Kasztelan już się ustanawia bardzo blisko, już praktycznie tapnął w ten tył y, Damiana Borkowskiego i atak od wewnętrznej w wykonaniu kierowcy Deu Racing bardzo skuteczny, chociaż teraz Borkowski jeszcze lekka próba kontry, ustawiając się od wewnętrznej, jednak to nie wystarczyło i Kasper Kasztelan już na pozycji numer dwa, tylko jeden bolid Fogo Esports na razie na pozycji numer trzy. Krzysztof Kostiuszko dzięki tej rywalizacji już się dosyć zbliżył do swoich rywali.
I Kasztelan powoli, powoli, ale nadrabia sobie te cenne dziesiąte i setne sekundy, chociaż teraz bardzo szeroko wyjeżdża. To może wykorzystać Damian Borkowski, który już jest od zewnętrznej. Kasztelan mocno zwolnił, jednak wciąż nie oddaje pozycji numer trzy. Kasztelan teraz się obraca! Ależ teraz fatalny błąd! Jeszcze Abelito Jack nie! Któż to jeszcze się obrócił? Y, to był chyba któryś z kierowców... E, tak jest, to jest Dawid Płotka. Ra-, także się obrócił razem z Kacprem Kasztelanem, który spadł już na piątą lokatę. Beneficjentami tych, tego błędu są właśnie Damian Borkowski, K-, Krzysztof Kostiuszko, a także Abelito Jack, którzy awansowali o pozycję wyżej. Także fatalny błąd Kasztelana, który na razie utrudnia sobie tą rywalizację o podium, czy już nie mówiąc o zwycięstwie. Ma dość u-, y, jazdy za żółtym bolidem InPostu i lada moment w końcu zaatakuje, tylko musi odpowiednio wyczekać, musi jeszcze wykazać się tą cierpliwością przed jakimkolwiek atakiem, ale teraz Borkowski lepsze wyjście z przedostatniego zakrętu, znacznie lepsze wyjście, gdyż mocno odrabia do błyskawicy i Borkowski już zewnętrzną pozycję, pozycję zajmuje i bardzo duży, bardzo mocno dohamowanie do ostatniego zakrętu, co pomaga i teraz to Damian Borkowski jest liderem wyścigu o Grand Prix Malezji. Błyskawica jednak tak szybko się nie podda i będzie próbował przeprowadzić kontrę, ma lepsze tempo teraz. Kacper Kasztelan ustawia, ustanawia najszybsze okrążenie z czasem minuta czterdzieści dziewięć, dwieście siedemdziesiąt dwa i Błyskawica kontruje teraz Damiana Borkowskiego. Świetna, świetna kontra w wykonaniu Roberta Błyskawicy i po raz kolejny Błyskawica przejmuje prowadzenie w tym wyścigu. Jednak to mu nie daje dużo, gdyż Kasztelan się zbliża, a teraz Damian Borkowski. Świetne dohamowanie do zakrętu numer dziewięć, ale jeszcze Błyskawica od zewnętrznej się utrzymuje. Jednak zabrakło tego tempa, zabrakło tego szczęścia, żeby utrzymać się na prowadzeniu, ale jeszcze to jest ten przedostatni zakręt, który tak naprawdę może jeszcze sprawić, chociaż teraz Błyskawica popełnia błąd, za szeroko wyjeżdża, jeszcze rozmija się z Tarką, a tymczasem jeszcze Krzysztof Kostiuszko wykorzystuje błąd obu kierowców, bo i Borkowski nie przejechał tego zakrętu czysto i to Krzysztof Kostiuszko wychodzi teraz na prowadzenie, chociaż teraz Damian Borkowski próbuje od wewnętrznej i wydaje mi się, że tutaj albo poszło jakieś Team Orders, albo nie, jednak Kostiuszko wciąż na prowadzeniu. Choć Borkowski się podciągnie teraz za swoim teammateem i to wykorzysta, usadawiając się od wewnętrznej.
Kostiuszko teraz będzie tutaj jeszcze próbował się bronić, ale za szeroko teraz w tym zakręcie. Było blisko, a jeszcze by stracił pozycję na rzecz Roberta Błyskawicy. I Kostiuszko spada na drugą lokatę, liderem obecnie Damian Borkowski, ale Robert Błyskawica teraz lepiej się ustawił na tym zakręcie i zabierze chyba tą drugą lokatę Krzysztofowi Kostiuszko. Chociaż teraz równo ci kierowcy, Kostiuszko nieco za szeroko w tym zakręcie, ale jeszcze ma wewnętrzną, dzięki której może skontrować. Chociaż teraz lepsze tempo ogólne na tym zakręcie numer pięć Roberta Błyskawicy i to on dalej na drugiej lokacie. A z pierwszej dziesiątki Klaudiusz Kawalec również odwiedza swoich mechaników, także powoli wjechał do tego pit stopu, żeby nie stracić za dużo. Kasper Kasztelan coraz bardziej daje się we znaki Robertowi Błyskawicy, który wciąż musi się utrzymać przed Kasztelanem, który teraz wykorzystuje lukę w obronie Błyskawicy i wciska się od wewnętrznej. Świetny manewr Kaspra Kasztelana, który zabiera trzecią pozycję, ale to jeszcze nie koniec, gdyż Robert Błyskawica ma o wiele lepsze tempo na wyjściu z przedostatniego zakrętu i kontruje Kaspra Kasztelana. Tutaj tak naprawdę ta przewaga strugi aerodynamicznej jest na tyle znacząca, że tutaj kontry padają bardzo szybko. Krzysztof Kostiuszko, pierwszym z kierowców Fogo eSport, którzy już odwiedzili aleję serwisową i ja, na jakiej pozycji on wyjedzie. Czy uda mu się zmieścić przed y, oboma kierowcami za nim? Tak jest! Ale wróćmy do Kasztelana i Błyskawicy. Kasztelan próbował ataku do, na trzecią pozycję i dalej się na, za nią utrzymuje. Dobra próba switchbacku Błyskawicy, jednak zabrakło również tutaj miejsca, żeby dopełnić tego manewru. I Kasper Kasztelan już spokojnie usadawia się na trzeciej pozycji. Damian Borkowski jeszcze ma tylko dwa zakręty do przejechania w tym wyścigu. I na pewno będzie mógł już odetchnąć z ulgą, gdyż ta walka na początku na pewno pochłonęła sporo jego energii, sporo jego uwagi. No i teraz Damian Borkowski już wkracza na ostatni zakręt, już jest na tej prostej start meta. I to Damian Borkowski zwycięża dzisiejszy wyścig o Grand Prix Malezji. Wielkie brawa dla Damiana Borkowskiego, który odebrał to, co jego z Bahrajnu. Krzysztof Kostiuszko dojedzie na drugiej pozycji, tak więc mamy jeden dwa dla Fogo eSports. Pełna pula punktów obu kierowców. W efektowny sposób Krzysztof Kostiuszko kończy nam ten wyścig. Kasper Kasztelan dojeżdża na ostatnim miejscu podium. Także ta sama trójka będzie dzisiaj uczestniczyła w wywiadzie powyścigowym. Robert Błyskawica na czwartej pozycji. Myślę, że tutaj mógłby spokojnie aspirować na tytuł kierowcy dnia, gdyż bardzo dzielnie się tutaj e, pojedynkował o te najwyższe pozycje. Abelito Jack na pozycji numer pięć, dalej dojedzie na pozycji szóstej Macka Tula.
Także równie solidne punkty dla Retropointu.